Jak uzyskać kredyt na zakup sprzętu komputerowego? Zakup nowego sprzętu komputerowego, czy to dla firmy, czy dla celów osobistych, często wymaga znacznych nakładów finansowych. Kredyt na zakup sprzętu komputerowego może być idealnym rozwiązaniem, umożliwiającym rozłożenie kosztów na dogodne raty. Aby jednak skorzystać z takiego wsparcia finansowego, warto dobrze zrozumieć dostępne opcje kredytowe, wymagania, koszty oraz korzyści. Przyjrzyjmy się szczegółowo, jak skutecznie uzyskać kredyt na zakup sprzętu komputerowego. Rodzaje kredytów na sprzęt komputerowy. Na rynku dostępne są różne rodzaje kredytów, które mogą być wykorzystane na zakup sprzętu komputerowego. Najpopularniejsze z nich to kredyty konsumenckie, które są przeznaczone dla indywidualnych klientów. Takie kredyty można uzyskać w bankach, firmach pożyczkowych oraz w ramach ofert promocyjnych w sklepach komputerowych. Charakteryzują się one elastycznymi warunkami i stosunkowo szybkim procesem uzyskania. Dla przedsiębiorców istnieje możliwość uzyskania kredytu firmowego, który jest dedykowany zakupom sprzętu na potrzeby działalności gospodarczej. Kredyty firmowe mogą oferować wyższe kwoty finansowania oraz bardziej elastyczne warunki spłaty, dostosowane do specyfiki biznesu. Często są one dostępne w postaci leasingu operacyjnego lub finansowego, co umożliwia użytkowanie sprzętu bez konieczności natychmiastowej jego własności. Inną opcją są kredyty ratalne oferowane bezpośrednio przez sklepy komputerowe lub producentów sprzętu. W ramach takich programów zakupiony sprzęt spłaca się w dogodnych ratach, często z atrakcyjnym oprocentowaniem lub nawet bez odsetek. Tego typu kredyty są wygodne i szybko dostępne, co czyni je popularnym wyborem wśród konsumentów. Wymagania do uzyskania kredytu. Aby uzyskać kredyt na zakup sprzętu komputerowego, należy spełnić określone wymagania, które mogą różnić się w zależności od rodzaju kredytu oraz instytucji udzielającej finansowania. Podstawowym wymaganiem jest posiadanie zdolności kredytowej, którą banki oceniają na podstawie historii kredytowej, dochodów oraz zobowiązań finansowych wnioskodawcy. Dla osób fizycznych niezbędne będzie posiadanie stałego źródła dochodu, takiego jak umowa o pracę, umowa zlecenie czy działalność gospodarcza. Banki mogą również wymagać przedstawienia dokumentów potwierdzających wysokość dochodów, takich jak zaświadczenia od pracodawcy, wyciągi bankowe czy rozliczenia podatkowe. Dodatkowo, osoby ubiegające się o kredyt muszą mieć pozytywną historię kredytową, co oznacza brak zaległości w spłacie wcześniejszych zobowiązań. W przypadku firm wymagania obejmują przedstawienie dokumentów rejestrowych firmy, sprawozdań finansowych oraz potwierdzeń o niezaleganiu z płatnościami wobec urzędów skarbowych i Z U S. Przedsiębiorstwa muszą również wykazać zdolność kredytową, która jest oceniana na podstawie obrotów, zysków oraz innych wskaźników finansowych. Banki mogą również wymagać dodatkowych zabezpieczeń, takich jak poręczenia czy zastaw na majątku firmy.
Wybór najlepszej oferty kredytowej. Wybór najlepszej oferty kredytowej na zakup sprzętu komputerowego wymaga dokładnego porównania dostępnych opcji. Kluczowym kryterium jest oprocentowanie kredytu, które wpływa na całkowity koszt finansowania. Warto zwrócić uwagę na R R S O, rzeczywista roczna stopa oprocentowania, która uwzględnia nie tylko oprocentowanie, ale także wszelkie dodatkowe opłaty, takie jak prowizje czy ubezpieczenia. Kolejnym ważnym aspektem jest okres kredytowania. Dłuższy okres spłaty oznacza niższe miesięczne raty, ale może prowadzić do wyższych kosztów całkowitych ze względu na narastające odsetki. Warto więc dobrze przemyśleć, jaki okres kredytowania będzie najbardziej odpowiedni, biorąc pod uwagę możliwości finansowe oraz preferencje dotyczące wysokości miesięcznych zobowiązań. Dodatkowe korzyści, takie jak możliwość wcześniejszej spłaty kredytu bez dodatkowych kosztów, elastyczne warunki spłaty czy dostęp do programów lojalnościowych, mogą również wpłynąć na atrakcyjność oferty. Porównując różne opcje, warto również sprawdzić opinie innych klientów oraz renomę instytucji finansowej, aby mieć pewność, że wybieramy wiarygodnego partnera. Koszty związane z kredytem na sprzęt komputerowy. Koszty związane z kredytem na zakup sprzętu komputerowego mogą obejmować kilka elementów, które wpływają na całkowity koszt finansowania. Oprocentowanie nominalne jest jednym z podstawowych kosztów, które trzeba uwzględnić. Może być stałe lub zmienne, w zależności od warunków umowy kredytowej. Stałe oprocentowanie daje pewność co do wysokości rat przez cały okres kredytowania, podczas gdy zmienne może się zmieniać w zależności od sytuacji na rynku finansowym. Prowizje i opłaty dodatkowe to kolejne koszty, na które warto zwrócić uwagę. Banki mogą naliczać prowizję za udzielenie kredytu, która zazwyczaj wynosi od kilku do kilkunastu procent wartości kredytu. Dodatkowe opłaty mogą obejmować koszty administracyjne, ubezpieczenia kredytu czy opłaty za wcześniejszą spłatę. Wszystkie te elementy powinny być uwzględnione przy porównywaniu ofert kredytowych. R R S O, czyli rzeczywista roczna stopa oprocentowania, jest wskaźnikiem, który uwzględnia wszystkie koszty związane z kredytem, zarówno oprocentowanie, jak i dodatkowe opłaty. Jest to najlepszy sposób na porównanie różnych ofert kredytowych, ponieważ daje pełny obraz całkowitych kosztów finansowania. Warto dokładnie przeliczyć R R S O i upewnić się, że wybrana oferta jest najkorzystniejsza. Warunki spłaty kredytu. Warunki spłaty kredytu na sprzęt komputerowy są kluczowym elementem umowy kredytowej i mogą się znacznie różnić w zależności od oferty. Standardowym rozwiązaniem jest spłata w stałych miesięcznych ratach, które obejmują część kapitałową oraz odsetki.
Niektóre kredyty mogą oferować elastyczne warunki spłaty, takie jak możliwość zmiany wysokości rat, wakacje kredytowe czy opcje wcześniejszej spłaty bez dodatkowych kosztów. Okres kredytowania jest kolejnym ważnym aspektem warunków spłaty. Może wynosić od kilku miesięcy do kilku lat, w zależności od preferencji kredytobiorcy oraz polityki banku. Krótszy okres kredytowania oznacza wyższe miesięczne raty, ale mniejsze koszty całkowite, natomiast dłuższy okres pozwala na niższe raty, ale zwiększa koszty związane z odsetkami. W przypadku problemów ze spłatą kredytu ważne jest, aby szybko skontaktować się z bankiem i negocjować możliwe rozwiązania. Banki często oferują różne opcje pomocy, takie jak restrukturyzacja długu, zmiana harmonogramu spłat czy czasowe zawieszenie płatności. Ważne jest, aby nie ignorować problemów ze spłatą i działać proaktywnie, aby uniknąć negatywnych konsekwencji, takich jak wpisy do rejestrów dłużników czy egzekucje komornicze. Dokumenty potrzebne do uzyskania kredytu. Proces ubiegania się o kredyt na zakup sprzętu komputerowego wymaga przedstawienia określonych dokumentów, które potwierdzają zdolność kredytową oraz tożsamość wnioskodawcy. Dla osób fizycznych standardowymi dokumentami są dowód osobisty, zaświadczenie o dochodach, wyciągi bankowe oraz ewentualne zaświadczenia o zatrudnieniu. Banki mogą również wymagać historii kredytowej oraz potwierdzenia braku zaległości w spłacie innych zobowiązań. Przedsiębiorcy muszą przedstawić bardziej rozbudowany zestaw dokumentów, w tym dokumenty rejestrowe firmy, takie jak wpis do rejestru przedsiębiorców, N I P, REGON, a także sprawozdania finansowe, bilans, rachunek zysków i strat oraz wyciągi bankowe z kont firmowych. Dodatkowo mogą być wymagane zaświadczenia o niezaleganiu z płatnościami wobec urzędów skarbowych i Z U S. W przypadku leasingu sprzętu komputerowego proces aplikacyjny może wymagać dodatkowych dokumentów, takich jak szczegółowa specyfikacja sprzętu oraz oferta handlowa od dostawcy. Ważne jest, aby dokładnie sprawdzić wymagania poszczególnych instytucji finansowych i przygotować komplet dokumentów, co przyspieszy proces uzyskania kredytu i zwiększy szanse na pozytywną decyzję kredytową. Korzyści z kredytu na sprzęt komputerowy. Uzyskanie kredytu na zakup sprzętu komputerowego przynosi wiele korzyści, które mogą znacząco wpłynąć na efektywność operacyjną oraz finansową zarówno dla osób fizycznych, jak i firm. Jedną z głównych korzyści jest możliwość natychmiastowego uzyskania potrzebnego sprzętu bez konieczności angażowania dużych środków własnych. Pozwala to na szybkie zaspokojenie potrzeb technologicznych i poprawę wydajności pracy. Kredyt na sprzęt komputerowy umożliwia również rozłożenie kosztów zakupu na dogodne raty, co zmniejsza obciążenie finansowe i pozwala na lepsze zarządzanie budżetem. Dzięki temu przedsiębiorstwa mogą inwestować w nowoczesne technologie i rozwijać swoją działalność bez konieczności rezygnacji z innych ważnych wydatków. Elastyczność finansowa jest kluczowa, zwłaszcza w dynamicznie zmieniających się warunkach rynkowych.
Dodatkowo wiele kredytów na sprzęt komputerowy oferuje atrakcyjne warunki, takie jak niskie oprocentowanie, promocyjne okresy bezodsetkowe czy dodatkowe ubezpieczenia. Dzięki temu można zminimalizować koszty związane z finansowaniem i zyskać dodatkowe korzyści, które mogą być istotne z punktu widzenia bezpieczeństwa oraz stabilności finansowej. Warto więc dokładnie przeanalizować dostępne oferty i wybrać tę, która najlepiej odpowiada potrzebom oraz możliwościom finansowym.